Przed nami 563 odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Duygu i Ali szykują się do ceremonii, a Zia ogłasza ślub z Cicek. Yaman, zaślepiony żądzą zemsty, godzi się z myślą, że z tego powodu utraci Seher. Aziz zaczyna przyglądać się bratu. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 563 odcinku serialu Emanet, zobacz zdjęcia z odcinka. Dziedzictwo, odcinek 563 w środę, 7 maja 2025 roku, o godzina 15:45 w TVP1 streszczenie 563 odcinka serialu Dziedzictwo. Duygu, Ali i ich najbliżsi są pochłonięci przygotowaniami do ślubu. Szczęście Duygu nie trwa jednak długo. Kobieta dowiaduje się, że lekarz, u którego była na konsultacji, pomylił jej wyniki z dokumentacją innej pacjentki. Duygu załamuje się na wiadomość, że jednak nie może mieć dzieci. Nie wie, jak powiedzieć o tym Alemu. Tymczasem Zia informuje Seher, że on i Cicek za 2 dni się pobierają. Seher zaczyna przygotowania do ich ślubu. Idris odkrywa, że jeden z nowych ochroniarzy jest szpiegiem Yamana. Pozwala mu jednak działać, w nadziei, że Yaman w końcu zabije Aziza. Ten jednak również orientuje się, że Yaman przysłał swojego człowieka i plan Idrisa spala na panewce. Yaman jest zaślepiony żądzą pomszczenia brata. Wierzy, że takie jest jego przeznaczenie. Pogodził się, że jego wybór poskutkuje utratą ukochanej i niczego nieświadomej Seher. Zobacz, co się wydarzy w odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.